I tutaj nie ma nic za darmo w tym więzieniu, to jest więzienie youtuberów, tutaj o wszystko trzeba walczyć i moje pierwsze zadanie polega na tym, że muszę właśnie tym magnesem trafić o w ten kubeł. Siema, zaraz ten magnes do was leci. Nie, ta woda to jest, słuchajcie, na wagę złota, naprawdę, bo bez wody to przecież się nie da przeżyć, nie? I tak, proszę państwa, będzie wyglądał mój każdy dzień, będę musiał tutaj walczyć o wszystko. No i jeżeli czegoś nie zrobię, jakiegoś zadania, to zostanę na przykład bez poduszki, bez wody czy bez jedzenia. No i klasa, mam wodę. No i to będzie na później. Ja sobie to przykryję i mi tu nic nie wleci za bardzo. A to jest na teraz, to trzeba się tego szybko pozbyć. No wiecie, to jest otwarta przestrzeń, nie? Zaraz tu jakiś kurz wleci, tak nie fajnie pić kurz. Właśnie, najważniejszy jest porządek. Właśnie wylałem sobie. Nie wiem, co mnie czeka, więc trzeba zbierać siły. A powoli zaczynam być głodny. Moim zadaniem teraz jest rozpalić ogień, używając do tego drewna, samego drewna. Wow!